Witam serdecznie w kolejnym vlogu admina, tym razem znowu z trasy. Dzisiaj taki odcinek przerywnikowy będzie w kontekście różnych rzeczy, o których ostatnio gdzieś tam opowiadam. Biorąc pod uwagę z trzy zapytania, które do mnie w każdym razie przyszły, stwierdziłem, że lepiej chyba łatwiej będzie, jeżeli po prostu zrobię nagranie i wypowiem się w tym kontekście. Dużo czasu też nie mam na odcinku, na którym jadę, ale może mi wystarczy na to, żeby może coś usystematyzować. Bo sumarycznie pytania, które przyszły, one biły do jednej rzeczy, zaraz powiem już jakiej. Co w sumie było już na naszym kanale poukładane, co fakt w wielu odcinkach, rozłożone na wiele odcinków, no to może ja przypomnę, że takie odcinki były i spróbuję to jeszcze troszeczkę spigułkować, nie wiem jak to nazwać, i coś usystematyzować. A o co chodzi? A chodzi o to, że są osoby, bo to co będę teraz mówił, to jest w kontekście przede wszystkim dla osób, które w tym wypadku zaczynają tę całą zabawę nauki w kontekście tego, jak zostać w przyszłości adminem. I od czego zaczynać, tak? Sumarycznie. Od jakich materiałów, czy jakiej działki wiedzy zaczynać się uczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc trzy różne maile na trzy różne sposoby, ale tak naprawdę w każdym razie sumarycznie pytanie było dokładnie o to samo. No to tak, to dla usystematyzowania, to jest oczywiście moja opinia. Jeżeli są osoby, które to chcą wysłuchać, a mają też doświadczenia wiedzy, to też ja sobie nie przypisuję wszystkich rozumów świata i tak dalej. Mówię to, co po moim tam, nie wiem, ile już musiałem policzyć tego doświadczenia jakiegoś trochę nabyłem letniego, to co ja uważam za słuszne. Tak, a jak ktoś chce ze mną w tym kontekście podyskutować, to dla osób słuchających myślę, że i takie komentarze też są cenne. Dobra, natomiast tak, więc według mnie, jeżeli ktokolwiek w ogóle zaczyna, nieważne, czy będzie teraz szedł w kierunku Linuxa, Windowsa, cokolwiek, no bo miejmy świadomość, to co ja tu wielokrotnie mówiłem, nie ma czegoś takiego do końca też stuprocentowo jak w ogóle informatyk, nie? Tak jak nie ma w ogóle czegoś takiego jak lekarz, jest kardiolog, stomatolog i tak dalej. Czy mamy specjalizację? Tutaj też. Nawet w działce admina też te specjalizacje lekko są. Choć ci, co oglądali tu różne, wiele, dużo moich różnych odcinków, szczególnie vlogowych, to wiedzą, że ja mam jednak takie zdanie, iż według mnie dobry, sensowny, porządny admin powinien mieć wiedzę szeroką. Czy szeroka nie znaczy, że daleka. Czy ja mogę patrzeć szeroko, ale za to krócej. Czyli nie musi to być wiedza zaraz na pewno bardzo szczegółowa, idąca bardzo daleko, ale przynajmniej jednak krótko, szeroko. A potem wybieramy sobie elementy, w których idziemy teraz już daleko, tak? I patrzymy daleko, czyli już szczegółowo, ale jednak ta wiedza, która jest szeroka dookoła, ona naprawdę dużo daje. Bo potem wiele problemów po prostu jest od razu, no inaczej się na nie patrzy.
No i dla mnie taką pierwszą podstawą, której w ogóle admin musi zacząć, to takim, nie wiem, najlepszym kursem, który ja znam, który tego typu rzeczy realizuje, ogarnia, to jest kurs Cisco CCNA. Tak, przygotowujący teoretycznie do CCNA, nikt nie mówi, że trzeba iść zdawać egzamin certyfikujący CCNA, ale można w tym wypadku nabyć wiedzę, która jest niezbędna do czegokolwiek dalej. I ja często gęsto na kursach Linuxowych, Windowsowych, gdzieś potem mówię, że bokiem niestety wychodzą te wszystkie zaległości i teoretycznie nawet na kursach Windowsowych, Linuxowych zdarza się, że zdarza się. Tam jest nawet, że jest taka pigułka sieci komputerowych w jednym temacie, no ale ja tam zawsze mówię, to jest dla mnie tego typu, ja rozumiem podejście powiedzmy tych organizacji, które za tym stoją, czyli Microsoftu, nie wiem, Red Hata, LPI, że tak a inaczej to realizują, natomiast nie wiem, czy powinno się tak robić. Według mnie w takim module powinno się powiedzieć tak: słuchaj, jeżeli nie zrobiłeś Akademii Cisco bądź kursu pokrewnego, kursem pokrewnym jest na przykład Junos, aczkolwiek powiem szczerze, mam wrażenie, że Akademia Cisco trochę lepiej to robi, ale dobra, no ale powiedzmy, że Junos ok też, czyli od Junipera. O to samo mniej więcej chodzi. No i w każdym razie, jeżeli nie zrobiłeś kursu pokrewnego, to nie ma sensu, żebym ja cię tu męczył, bo ja na przykład na kursach wtedy, jak są te tematy, to mówię jasno, czy jeżeli powiem, że w tym momencie w 3 godziny udało nam się przerobić tematykę w pigułce, jest ok? Nie, nie jest ok i nie będzie ok. Ja to mówię wprost, bo nie będę owijał w bawełnę, bo wydaje mi się, że jest to po prostu bez sensu, żeby oszukiwać, że jak się zrobiło coś w pigułce, to jest ok. No jeżeli jest kurs Cisco, który no powiedzmy wychodzi, nie wiem ile nam, bo teraz kończymy ten zdalny, jakby tak podsumować, nie wiem, 150 godzin, coś w tym stylu, to wychodzi. To ja przepraszam, tego się nie da w 3 <laughs> godziny w pigułce zrobić, no nie da się, tak, no to jest logiczne. Coś musi być w tym, że w 3 godzinach się tego zrealizować nie da. I to jest podstawa, podwalina do czegokolwiek. Jeżeli się tego nie zrobi, to czy nie będzie się miało wiedzy adekwatnej, bo ja nie twierdzę tu, pamiętajcie, i to mówiłem na tych moich vlogach i tak dalej, szczególnie polecam tu ten cykl, jak zostać adminem. Jest cała playlista, ja tam wrzucam różne filmy dotyczące właśnie dla tych osób, które zaczynają szczególnie i chcą w każdym razie znaleźć tą wiedzę, czego się uczyć, jak się uczyć, jak w każdym razie skąd sprzęcior zdobyć, że właśnie nie trzeba zdobyć na przykład i tak dalej. Więc polecam całą tą playlistę, jak zostać adminem na naszym kanale, żeby tam troszeczkę sobie spróbować te rzeczy poukładać. Natomiast no, mimo wszystko, tak, wiedza, która jest powiązana z tym poziomem kursu Akademii Cisco, jest to po prostu podstawa do czegokolwiek dalej. A potem, no cóż, a potem to sobie już można wybierać, co się tam uważa za słuszne dalej. Chcecie na przykład brylować w Linuxie, to brylujecie w Linuxie. Czy jeżeli chcecie brylować w Linuxie, to czy to znaczy, że Windowsa nie potrzebujemy? No ja tu powiem szczerze, że według mnie tym przynajmniej taki kurs 77.4.2, który aktualnie powiedzmy jest, gdzie jest Active Directory i tak dalej, naprawdę dużo potrafi pomóc osobom, które mimo wszystko mają się zajmować potem docelowo Linuxami. Szczególnie, że na przykład na Linuxie potem się pojawia kwestia również Active Directory. No, nie ucieknie się. Kursy Linuxowe tego nie ogarniają, bo kursy Linuxowe mówią o tym, jak zainstalować Active Directory, wcale niekoniecznie mówią o tym, jak nimi od A do Z zarządzać. Bo to jest kurs Windowsowy, nie Linuxowy. Te technologie tak się zazębiają, mimo wszystko Linux z Windowsem, z Cisco, że od tego nie uciekniemy. Jeszcze raz, nie twierdzę, że teraz chcę być specem od Linuxa stricte, to że muszę być również tak total wypas od Windowsa, tylko mówię o tym, że szeroką wiedzę krótką, i to jest przykład, 77.4.2 ogarnięcie tych technologii Windowsowych w podwalinach, bo Linux od Windowsa nie ucieknie, nie ma takiej możliwości. Choćby nie wiem kto jak chciał. Natomiast no, brylujemy na pewno wtedy, bardzo daleko idziemy i szczegółowo powiedzmy wtedy w tym Linuxie. Czy na odwrót, nawet w Windowsie. Zauważcie, że teraz Windows, taki piękny mariaż, miłość z Linuxem, jaką mają, w każdym razie można odpalać Linuxa na Windowsie, etc. No to też o czymś mówi, o czymś świadczy, że tego Linuxa z Windowsem będzie coraz więcej, więc jeżeli ktoś chce być specem od Windowsa stricte, no to dobrze by było, żeby Linuxa coś machnął. Nikt nie twierdzi, że całe wszystkie kursy Red Hata, czy w tym wypadku kursy LPI, no z mojego punktu widzenia to LPIC 1.101, 1.102 w zupełności, a nawet może 1.101 by nawet trochę wystarczył, żeby już tego Linuxa jakoś trochę ogarnąć i mieć zielone pojęcie, na jakich zasadach ten cały Linux mniej więcej działa. Żeby mieć zielone pojęcie, żeby nie być kompletnie właśnie zielonym z tego, bo potem nawet potrzebujemy, tak, Windowsowiec musi rozmawiać z Linuxowcem, Linuxowiec z Windowsowcem i dobrze by było, żeby chociaż mieć zielone pojęcie, o czym do mnie mówi kolega, a nie, że ja mówię do niego, on kiwa głową, on mówi do mnie, ja kiwam głową i my się dogadać nie potrafimy kompletnie.
No dobra. No to tak co do tych podstawowych, bo jakby nie było, do jakiejkolwiek wiedzy dalej, wiecie, chcecie zostać specem od wirtualizacji, znaczy, no to tu przepraszam, to już zaczynają być takie działki, że tam, nie wiem, specjalistą od bezpieczeństwa. No to to są już działki faktycznie bardzo specjalistyczne, ale one jednak już wymagają, że znacie i Cisco, i Linuxa, i Windowsa, ja sobie to inaczej nie wyobrażam. Znaczy, jeżeli ktoś mówi, że jest specem od wirtualizacji, a mówi mi, że on z Linuxem tak nie bardzo, to ja oczy robię i nie wiem, co on do mnie mówi, <laughs> bo to dla mnie jest nierealne. Chociażby dlatego, że przychodzą potem takie problemy typu, mamy na przykład wirtualizację Hyper-V, świetnie, przecież pod spodem jest Windows Server. Tak? No i tyle. <laughs> Mamy tego ESXi-a, tak, czy tam vSphere'a. No to pod spodem jest tak zwany Photon OS, a to jest nic innego jak Linux. No i potem chmarę różnych rzeczy wykonuje się po prostu bezpośrednio w tym Linuxie. Nie dam się po prostu od tego uciec. Ja już nie mówię, że oczywiście potem mamy systemy goście jako wirtualne maszyny, które są albo Linuxami, albo Windowsami i nie da się znowu uciec od tego, że ten, który obsługuje tą wirtualizację, kompletnie nie ma zielonego pojęcia, jak wygląda obsługa tych gości. Znaczy prędzej czy później będzie to rodziło problemy. A już nie mówię w ogóle, że spec od wirtualizacji to dla mnie musi mieć nawet wiedzę na poziomie CCNP. CCNA nawet momentami zaczyna być mimo wszystko mało. No to, że zaczyna być teraz, że to panie, pan mówi, że to człowiek orkiestra, ja no dobrze, no ale no ja mówię, no ale to no logiczne jest, że tak musi być. To ja na to nie poradzę. To nie ja jestem winny temu, że tam taka wiedza jest potrzebna. Czy w kontekście potem jakiejś tam kwestii bezpieczeństwa, no jeżeli nie mamy dobrej wiedzy, podwalimy, nie rozumiemy Linuxów, Windowsów i tak dalej, no to trudno mówić o tym, że będę też potem jakiś tam specem, jednak mimo wszystko od bezpieczeństwa. Stąd jak widać, co by nie było, no po prostu poznanie tych tak naprawdę systemów operacyjnych, na których pracują potem urządzenia, chyba jest jakąś taką pewną podstawą. Bo nawet te Cisco, co by nie było, akurat wczoraj na przykład miałem wykład na uczelni, no to też z jednej strony podpiąłem się do Catalysta i zaraz pokazałem kolejne urządzenia, gdzie mówię, no zobaczcie, no gdzie się nie wbijemy po tym kablu konsolowym, to jakby ta logika poruszania się, te zasady obowiązujące są identyczne, one są takie same, one się tu nie różnią. Oczywiście polecenia są inne, tylko co z tego? To nie o to chodzi, tak? Jak ja zawsze sławetnie na początku pokazuję przykład na Cisco ustawienia zegarka i nawet na labie tego daję zawsze pierwsze tego, to mówię, macie ustawić zegarek, po czym ja na końcu im odpowiadam, no i patrzcie, czekajcie, przecież ja wam polecenia nie podałem. No czekajcie, no wujku Google żeście nie sprawdzali. No i patrzcie, udało wam się, jak to jest? A jak to jest? No dlatego, że kiedy się zna magiczne pewne zasady, jak ja mam się poruszać, kiedy tam jestem, I wiem, co mi na końcu ma wyjść, że mam ustawić godzinę, minutę, sekundę, dzień, miesiąc, no to jakoś nie ma żadnego problemu. Czyli z jednej strony zrozumieć logikę i tak intencję tego, jaki ktoś miał pomysł na to, jak się w tym czymś poruszać, a z drugiej strony ja rozumiem, co chcę uzyskać. No i wtedy się okazuje, że i ja próbuję wtedy udowadniać, że to nie jest w tym problem, że nie wiem, Cisco czy coś tam jest trudne. Nie, bo my mamy zrozumieć, co my chcemy. Jak zrozumiemy, co my chcemy, to my tam znajdziemy. Dobra, ale to jest na inne, to tak przy okazji, na inne pewnie odcinki, na inne tematy więcej. Natomiast, co by nie było, nawet to Cisco daje jakiś tam wyznacznik bardzo dobry do posługiwania się innymi urządzeniami. Bo jeżeli my się uczymy nie tylko jak małpeczki w każdym razie robić tik, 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 tylko uczymy się logiki, no to wtedy jak dostanę inne urządzenie, to ja sobie poradzę. No przecież one służą do tego samego. Jasne, że różnice są, ale to jak jazda samochodem. Uczymy się jeździć samochodem i dostajemy prawo jazdy kategorii B, a nie dostajemy prawo jazdy na Fiata Punto. I to ma działać tutaj dokładnie na takiej samej zasadzie. Więc dlatego takie kursy są, jakby nie było, wyznacznikiem tego, czego zaczynać. Czyli właśnie system operacyjny, Linux, no wszystko mamy, albo Linux, albo Windows Server, albo logika niech będzie a la Ciscowa. No i de facto prawie gdzie się nie ruszymy, to tego się będzie zaczynało. To może warto to trochę zrozumieć. Przynajmniej na początku szeroko, krótko, a potem sobie już możemy wybierać, gdzie brylujemy, idziemy dalej. Bo nawet w międzyczasie możemy sobie wybierać, w co idziemy, brylujemy dalej, ze świadomością, że warto jednak tą podwalinę szeroką mimo wszystko tutaj, co by nie było, zrealizować. Nawet dlatego, że jak będziemy w firmie, będziemy mieli się porozumiewać z innymi osobami z innych działek, to żebyśmy dobrze, znaczy żebyśmy umieli się z nimi porozumiewać po prostu zwyczajnie. Żebym ja rozumiał, co on do mnie mówi, żeby on rozumiał mniej więcej, tak, co ja mówię do niego, że tak to powinno wyglądać. Oczywiście niestety często gęsto tak w tym wypadku nie jest. No cóż na to poradzimy. Natomiast wydaje mi się, że taka logika, takie ukierunkowanie w tym wypadku chyba ma sens, tak? Jeżeli bierzemy pod uwagę zapytanie, od czego zaczynać. Tak, dobra, no mam nadzieję. Czyli podsumowująco, moje zdanie, najlepiej w ogóle zacząć od Cisco, od kursu CCNA. Oczywiście ktoś ma czasu i da radę, chociaż powiem szczerze, że osoby, które są, może teraz jak słuchają czasem osoby, które są aktualnie u mnie na kursie Akademii Cisco, to może wy się wypowiedzcie, może ja nie mam też racji, ale szczerze mówiąc, tylko też pamiętajcie, że w ogóle kursy tego typu są kursami z reguły grupowymi. Czasami się zdarzają osoby pojedyncze, które dają radę i mogłyby robić szybciej materiał. Natomiast zawsze musi być kurs dostosowany nie do tych najlepszych, tylko do tych trochę gorszych, tak? No bo pamiętajmy, że to jest kurs grupowy i trzeba się szanować nawzajem. Ja to zawsze mówię i na swoich kursach, Żeby każdy miał tego typu, tego świadomość. Natomiast no, mnie kiedyś tak najlepiej na kursie Akademii Cisco, który notabene powinien trwać minimum pół roku. Znaczy dla mnie jest trudno wyobrażalne, że ktoś poniżej pół roku chce ten kurs w sposób sensowny, poważny realizować. I kiedyś osoba, która była w każdym razie u mnie na kursie jakby oddelegowana z urzędu pracy, i ta osoba w każdym razie już tak pod koniec kursu, tak w dyskusji stwierdziła, że on się, bo to chłopak, on się zastanawia, bo mówię, on nie pracuje, ma czas i ile czasu potrzebuje, żeby to faktycznie robić poważnie, tak? Te wszystkie zadania, testy, żeby się tym bawić, to jak te osoby, które normalnie pracują i tak dalej, nie? On się sam zaczął zastanawiać, mówi, no ale to widzicie, no ja to mówię zawsze na początku, wszyscy w każdym razie mają na to swoje własne zdania, że jak pół roku, to ja może, żeby zostać tym adminem 5 lat, to ja już na emeryturze będę, to wszystko bez sensu. No, znaczy tak, po pierwsze, no nasz umysł jest taki, jaki jest, nie potrafi wiedzy przyswoić zbyt szybko, to jest uda, nic z tego dobrego nie będzie, po prostu musi być ten czas na zabawy, na ugruntowywanie, no nie da się tego sztucznie po prostu przyspieszyć. No choćbyśmy nie wiem jak chcieli, chyba że nam kiedyś chipy wmontują do głowy, ale ja bym tego nie chciał, szczerze mówiąc. Stąd jeżeli ktoś się pakuje w kursy, które są w pigułce, krótkie, to ja po prostu gratuluję wyobraźni i tyle. Nie twierdzę, że nie wrzucam wszystkich do jednego worka, bo są pewnie pojedyncze osoby, które po prostu idą po to, żeby ugruntować wiedzę, a nie zdobyć ją od początku. Ja mówię o tych, którzy chcą zdobyć tą wiedzę od początku i myślą, że w przeciągu 3-4 tygodni zrobią cały kurs i będą super specami od tego zagadnienia. No to ja gratuluję. A już w ogóle dla mnie rewelacyjne są kursy 5 dni w tygodniu, 8 godzin dziennie i staję się specjalistą od na przykład Microsofta albo Linuxa. No rewelacja, <laughs> tak szczerze mówiąc. Przecież po drugim dniu już nic nie wiadomo, bo już się nic nie łapie. Bo za szybko, tego się tak nie da. Inna sprawa, że tam jest zbyt mała ilość godzin w ogóle też na to. Prowadzący wtedy po prostu jedzie z koksem, no bo ma kupę materiałów, zbyt małej ilości godzin, jeszcze w 8 dni, no to wszystko na końcu się okazuje, że w praktyce najczęściej jest to po prostu katastrofa. Dla tych, którzy faktycznie poza papierkiem chcą wyciągnąć faktyczną, realną, porządną wiedzę. Więc ja też przypominam, że to już tu mówiłem, mimo wszystko, sam nie lubię, nie chcę prowadzić takich kursów. Jakoś na razie się udało mi wymigiwać. Życie mnie za bardzo nie zmusiło do tego, żebym musiał je realizować. Na całe szczęście. I nie lubię takich i sam takich kursów nie realizuję, nie chcę brać w nich udziału, bo uważam, że to jakiś sens powinno mimo wszystko mieć. I się źle sam czuję, kiedy wiem, że jestem na czymś, na czym w sumie nie jestem w stanie zrealizować tego, co zamierzam, co bym chciał. Jako prowadzący taki kurs. No więc warto mimo wszystko też na to zwrócić uwagę, kiedy się tego typu kursy chce realizuje. Oczywiście ja też w ogóle przypominam, że nikt nie twierdzi, że w ogóle na kursy trzeba iść. Nawet w tych odcinkach z cyklu Jak zostać adminem też tłumaczyłem, że teoretycznie na przykład ja jestem samoukiem. Faktycznie na kursach to jak gdzieś chyba mówiłem, w życiu byłem dwa razy, tak, nie? Drugi raz jak byłem, to musiałem, bo musiałem podpisać listę i w tym wypadku obiecałem koledze, że będę siedział grzecznie, będę siedział cicho i się nie wypowiadał. Po czym najlepiej jak tamtego, bo wtedy pamiętam na tym pierwszym dniu, jak dostaliśmy oczywiście jak zwykle książkę, w której był materiał, no to ja już koledze tak tylko w pewnym momencie pokazuję, że ja już jestem mniej więcej w 3/4 tej książki, a on tylko do mnie: Jarek, ale przecież ja nic nie mówię, ja się tylko ci mówię, że już praktycznie przerobiłem. Tylko tyle, <laughs> nie? I już. Więc nie uczestniczyłem w stricte zajęciach, które tam były, tylko sobie robiłem po swojemu, bo ja jestem tak nauczony, no już, tak. Od samego blisko początku uczyłem się jakoś sam i tak się nauczyłem, ale z drugiej strony to ja też wiem, ile czasu do tego potrzeba. To jest masakryczna ilość czasu, żeby uczyć się samodzielnie. Trzeba się w ogóle umieć uczyć samodzielnie, mimo wszystko. W tym wypadku i na pewno, kiedy przychodzi ktoś, kto nam dopomoże, jest pewnie szybciej, łatwiej. Tylko satysfakcja jest zgoła inna, kiedy my samemu coś osiągniemy. Ona jest kompletnie inna niż kiedy dostajemy gotowce, no przynajmniej dla mnie. Natomiast no tu na pewno kursy zawsze, tylko sensowne kursy, bo to jest też różnica. Są kursy, jak to wszystko, kursy, kursy, samochody i samochody i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli jest tylko sensowny w tym wypadku kurs, no to on na pewno pozwala mimo wszystko trochę czasu zaoszczędzić w sposób jakiś tam trochę bardziej rozsądny. Ale to też pod jednym warunkiem, że my do tego kursu, kiedy do niego przystępujemy, przystępujemy do niego na poważnie. Czyli nie tylko, ja na przykład zawsze swoim kursantom mówię, że jeżeli ktoś myśli, że będzie przychodził tylko na kurs i przychodząc tylko na kurs zdobędzie tą całą wiedzę, no to niech się nie łudzi. Tak nie będzie. Bez samodzielnej zabawy pomiędzy tymi naszymi spotkaniami, potem dyskusjami, zadawaniem pytań, po prostu tego, to nie przejdzie. Nie da rady. Tak? Musi być ta zabawa samodzielna i musi być na to czas. Są dlatego te 8, 5 dni w tygodniu po 8 godzin jest w tym wypadku bez sensu, bo tego nam nie zapewni. Dobra, no więc ja trochę jeszcze przypomnę, wiem, że to wszystko już na naszych odcinkach gdzie było, chcę to usystematyzować i przynajmniej najważniejsze rzeczy w takim jednym skomasowanym odcinku przekazać, który <laughs> będę mógł potem podlinkowywać osobom, które będą mnie takie pytania zadawały, a de facto w ostatnich 3 dniach 3 maile, no i zamiast elaborat pisać, no to ten dwudziestoparominutowy odcinek mam nadzieję, że będzie bardziej treściwy, bardziej sensowny, bardziej poukładany i lepiej wytłumaczy, w jaki sposób to realizować. Ja przypomnę też tym wszystkim osobom, które zaczynają, że również warto w tym cyklu Jak zostać adminem pooglądać takie odcinki, które mówią, Skąd wziąć sprzęt, materiał i tak dalej, bo ja tam tłumaczę, że wcale naprawdę nie jest dzisiaj tak źle. Jest mega fajnie, że mamy te wszystkie narzędzia, GNS, oprogramowanie wirtualizacyjne. Naprawdę rzadko gdzie mamy te sytuacje, w których okazuje się, że jest problem, bo nawet sprzęt, to gdzieś parę dni temu komuś pokazywałem, że jak było hasło, no ale ten Cisco takie drogie, jak drogie? <laughs> Bieremy Allegro, patrz, Catalyst 2960, 49 zł, pewnie kradziony. Nie, nie jest żaden kradziony, tylko to jest 100 megabitowy, więc ktoś z firmy po prostu zwyczajnie już to wyrzuca, jest to niepotrzebne, używany po iluś latach, no ale przecież dla nas do nauki, no to przecież rewelacja, tak? Po co nam w tym wypadku cokolwiek, tak szczerze mówiąc, więcej do nauki? No wystarczy w zupełności 50 zł plus koszty przesyłki. No i co, no nas nie stać na takie coś. Znaczy ktoś mi mówi, że nie stać na takie rzeczy, no to ja mówię, to przepraszam, ale to już jest nieporozumienie, bo totalnie bezkosztowo to tu się nie da. No nie, no to nie łudźmy się, tak? Są jakieś granice w tym wszystkim i tyle. Natomiast to wszystko, jeżeli się trochę rozgarniemy, ja próbuję tutaj w tym cyklu jak zostać admina coś trochę sprzedać, w tym kontekście właśnie jak sobie z tą kwestią sprzętu radzić w każdym razie i cóż, zostaje z tego pokorzystać, więc polecam jeszcze raz cykl też jak zostać adminem na naszym kanale YouTube'owym AdminAkademia. I tyle, nie będę przedłużał więcej, bo już dojeżdżam do miejsca docelowego. Mam nadzieję, że w tej pigułce uda się przynajmniej jakoś tam wspomóc w tejże w każdym razie kwestii, od czego zacząć, jak zacząć, gdzie iść, przynajmniej jeżeli chodzi o materiały, kursy i tyle. Dobra, także kończę tym samym i zapraszam do następnego odcinka vlogowego.